Czy ty nie zastanawiałaś się, żeby znowu próbować e, w preselekcjach eurowizyjnych, żeby reprezentować nasz kraj?
E, Był taki moment, że powiedziałam, że nigdy w życiu. I znowu nadszedł taki moment, że mogłabym, spróbowałabym e, swoich sił znowu. No zobaczymy, nie jestem na nie, o tak powiem.
Czyli może już niebawem albo za rok będziemy mogli się spodziewać.
Może niebawem, może jak przygotuję świetną piosenkę, która będzie się nadawała na tego typu festiwal, konkurs, nie wiem, jak to już teraz nazwać. Natomiast e, jeżeli uznam, że mm, pokażę wszystkie te walory, bo jednak e, Eurowizja to jest... e, em, To jest takie śpiewanie, że y, oprócz tego, że musisz mieć dobrą piosenkę y, z dobrym refrenem, to przede wszystkim musisz mieć te walory y, głosowe, techniczne spełniać, żeby po prostu dać radę. No i wiadomo, no stres też zżera, więc y, to też trzeba wziąć pod uwagę. No nie ukrywam, że, że takie właśnie ocenianie bardzo, bardzo mnie stresuje. Na, a, na, natomiast jestem świadoma tego swojego wokalu. Em, I dalej cały czas e, ćwiczę, trenuję, także to nie to, że ja spoczęłam na laurach, bo wręcz przeciwnie, e, w domu non-stop i gdzie tylko jest możliwość, to po prostu śpiewam. E, Natomiast em, za swój głos jestem pewna. Jeżeli się nadarzy taka kompozycja wspaniała, że mogłabym reprezentować nasz kraj, to na pewno bym uderzyła jeszcze raz. A czemu nie?
To mamy, mamy wielką nadzieję.